Jest tak, że zmienia się perspektywa w różnych kwestiach i w moim życiu tak było wielokrotnie, w takiej nawet prostej rzeczy, bo jak wiecie, nazywam się Ewa, na imię mam Ewa. Urodziłam się 1 czerwca na Dzień Dziecka, imieniny mam 24 grudnia, czyli w Wigilię Bożego Narodzenia. I jako małe dziecko przeżywałam, że zawsze na Dzień Dziecka i na urodziny to było jedno świętowanie, nie miałam dwóch, wiecie, że na Boże Narodzenie, kiedy wszyscy byli pochłonięci, wiecie, przygotowaniami do świąt, nikt nie pamiętał o tym, że mam na imię Ewa i nikt nie świętował tego. A w ogóle Ewa, imię wydawało mi się takie mało atrakcyjne, takie jakieś, wiecie, niefajne. No i w ogóle ta Ewa zgrzeszyła w raju i wszystko było takie, wiecie, B. I to, co zobaczyłam z czasem, że wszystko się zmieniło, bo zobaczyłam, że urodziłam się na Dzień Dziecka, że dużo mam w sobie takiego entuzjazmu życiowego, że ten Dzień Dziecka wypadł w czwartek i to było Boże Ciało, że byłam blisko gdzieś Boga przy tych moich urodzinach, blisko jakiegoś wielkiego święta Jego, że w Wigilię też blisko jestem Niego, że imię mam Ewa dająca życie, a nie tylko, wiecie, ta Ewa, która jakby spowodowała, że grzech zapanował na świecie. Wiecie, zmieniła się perspektywa i jestem wdzięczna za to, że Bóg kolejne skarby we mnie odkrywa, że widzę dużo takich pozytywów w sobie i że to jest takie, wiecie, pocieszające, silnie pocieszające, że wszystko może się zmienić, że to, co dzisiaj widzę jakoś coś negatywnego, za pewien czas może okazać się bardzo pozytywne. Więc jestem wdzięczna, że mam na imię Ewa i że urodziłam się 1 czerwca na Dzień Dziecka i że mam imieniny w Wigilię Bożego Narodzenia, że jestem.